Siemaneczko, z tej strony Nadia. W ogóle bardzo dawno nie było ym, filmiku. Ale teraz ym, po prostu sobie zagram w jakieś oddy może? Nie wiem, czy to jest oddy, coś mi wyskoczyło takiego. Dobrze. Ym. A to jest techowanie, okej. Okay. Dobra. I ogólnie bardzo zachęcam do subskrybowania, bo ja bardzo chcę, kochani, już nawet moja koleżanka mnie przegoniła w subach. Ja mówiłam, żeby, żebyśmy ją przegonili i ją przegoniliśmy, ale teraz bardzo dużo osób ten, no po prostu mnie odrzuca. Po prostu mnie odsubskrybujecie i to jest bardzo mi smutne przez to, bo nie spodziewałam się tego, że po prostu tak szybko mi tam spadały subskrypcje. No i po prostu zachęcam do subskrybu- subskrybowania. Dobra, ja jestem... Okej. Dobra, niektórzy sobie bardzo dobrze poradzili. A, co to jest? Dobra, mam. Um, on już... Okej, musimy poszukać tej osób. Bo... O kurde, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, ty jesteś w tym przecież. Dajmy im chwilę. Szybko, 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 szybko. No nie. Dobra, ona tu jest. Mm, widzowie, posłuchajcie mnie, no naprawdę. Ja wszystkich bardzo lubię. I naprawdę po prostu... I po prostu szkoda mi tego, że...
Że po prostu mnie odsubskrybujecie. Bo ja nikogo nie zmuszam oczywiście do subskrybowania mnie. Tylko po prostu szkoda, że mnie ludzie odsubskrybują. Odsubskrybują. Tutaj było widać, tu jest gdzieś. Okej. I dobra, ja już nie szukam, bo chcę wam coś wytłumaczyć. Po prostu jak na przykład mm, ktoś na przykład mnie wyzywa na YouTube, że jestem na przykład głupia, czy jakaś, nie wiem, no, że jestem kidem, czy coś, no to ja się oczywiście tym nie przejmuję. Ale nie od razu, że ta osoba jest wredna i mnie odsubskrybowuje, no. Ale ja też się nie złoszczę na was i przyjmuję te hejty do serca, no przyjmuję. Czasami też dostaję różne takie pytania jakby i też można mi za- zadać pytanie, czy ja lubię swoich widzów, bo tam mm, jest takie coś, że może, mam shortsa, gdzie jest napisane, możesz mi zadać jedno pytanie, a ja na to szczerze odpowiem, tylko nie takie, że um, gdzie mieszkam, na jakiej ulicy mieszkam i tak dalej. No jeszcze raz wam powiem, że ja was bardzo lubię. Powiem wam naprawdę, ja was bardzo lubię. A ja po prostu będę wam mówiła. Niech tutaj se grają, a ja mam nadzieję, że nie będę poszukiwaczem, bo ja mam takie szczęście, że ja zawsze jestem. No i jeszcze raz wam po prostu powiem, dzisiaj będą shortsy, może jak będę coś tańczyła, nie wiem, jeszcze. E, Okej, jest jakaś... O, pozdrawiam tą osobę, jak jest z Polski. Może, nie wiem, no. Jak słyszycie jakiś dźwięk, to ja się łapką taką bawię. Mam, macie shortsa z niej. Możecie zobaczyć, jaka ładna. Jakby, jakby ktoś myślał, gdzie ją kupiłam, no to w tym markecie. Są takie łapki w chińskim, jak z centrum chińskiego.
Wszędzie są te łapki. Ja akurat mam taką, która ma y, te łapki, mm, takie jakby, takie guziczki. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Guziczki to są białe, a w ogóle cała forma to jest fioletowa. No to może jeszcze dzisiaj wam pokażę. Ale to może być już teraz koniec tego odcinka. Pamiętajcie, warto mnie zasubskrybować, bo za niedługo może będzie jakiś specjal. Jak dobijemy pięćset subskrybentów, no to warto subskrybować. Może coś zrobię. Nie wiem, jeszcze myślę, ale może to będzie taki specjal, ale jeszcze wam nie, nie powiem. Yy, powiem wam na razie, że teraz będę bardziej dużo shortsów wstawiała. I jak y, myślicie, kiedy ja będę coś prowadziła na, ży- prowadziła na żywo, na przykład ym, ym, czat, nie, nie filmik na żywo, że będę nagrywała, ym, no to nie wiem, jakby ktoś miał pytania. No bo po prostu nie wiem, no nie mogę na razie y, na żywo. Jakbym na przykład mogła na żywo nagrywać, no to bym z chęcią teraz nagrała, ale z kamerką też nie będę nagrywała, bo po co? A tak to by na przykład y, y, różne osoby były i ten, na moim, no, na filmiku na żywo po prostu, że nagrywacie i macie taki ekran jakby i widzowie piszą coś tam na tym czacie na żywo. I wszystkich jeszcze raz pozdrawiam, wszystkich lubię, nie przejmuję się hejtami i jeszcze raz zachęcam do subskrybowania. No po prostu lecimy po sześćset subskrybentów albo nawet po pięćset. No to do pięćset jest bardzo blisko, to proszę was, po tym filmiku, po tym filmiku, proszę was, um, zasubskrybujcie mnie, bo moja koleżanka mnie przegoniła. Proszę was. No to więc to będzie na tyle. Pa, pa!